Ja sobie wejdę do domu jeszcze na chwilę.
Ale piękny dzień, pora rozwozić. Ach, nawet nie chcę się mówić tego słowa. Po prostu jadę rozwozić.
PKS to się w iPhone'a patrzy.
Wezmę sobie Coca-Colę do szkoły.
Czemu? Dobra. A teraz sobie wezmę do picia, bo ja nic nie mam do picia.
Dawaj, Rysiu, dawaj. To dawaj, bo autobus już jedzie. O, jedzie, już przyjechał, dawaj.
Idę.
Odjeżdżam.
No, kurde, ne.
No, miałaś tak nie robić. Siadaj obok mnie, Rysiu.
Tutaj siądę, jesteśmy
Za kierowcą najlepiej.
i tak niedaleko siebie jesteśmy.
Panie kierowca, stop proszę na chwilę. Ja chcę iść na tyły, bo tam jest najlepiej.
No właśnie ostatnio zacząłem nagrywać autobusy od tyłu. Tylko jeszcze nawet ich nie zdążyłem na YouTube'a. Przypominam, że już nagrywamy. Dobra?
Szkolny man.
Ej, a możemy wrócić się z powrotem z cyfrem?
Nie wiem.
Ale to jest dla inwalidów. Dobra, Rysiu, idziemy do szkoły, bo się spóźnimy, dawaj.
No.
Na stołówkę na szybko, chodź, zjemy coś.
Chodźcie. Zapraszam na język polski.
Patrz, to są Doritosy w szkole! Pizza! Helga!
Dzwonek.
Gdzie ty jesteś? A!
Patrz, dawaj, pizza, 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 pizza.
O dobra, ej, dobra, dobra, ukradam pizzę.
Dawaj, idziemy na lekcję, szybko tutaj.
Kto się spóźni, temu wpiszę nieobecność do Librusa.
Już jesteśmy, już jesteśmy.
Witam.
Siadaj! Czemu PKS jest taki wysoki?
Bo to jest uczeń zbuntowany.
Dobra, już, no, uczymy się.
Maciuś, przemyciłem coś.
Dobra!
Co przemyciłeś? Co przemyciłeś? Ja też mam.
Zostaw to!
Cicho. My nic nie robimy.
Postaram się być dzisiaj miły, bo za dużo dzieci się na mnie skarży.
O kurde.
Luz.
Ej!
Co, wcale nie okradłem banku przed chwilą.
<laughs>
Odłóż telefon.
Mamo, mayday, mayday, sala 2137.
Odłóż telefon.
Dlaczego ty tak lubisz to słowo 2137?
<laughs>
Co?
Halo, dyrektorze, sala 237, poproszę.
Co ty robisz?
Ja jem drugie śniadanie.
Ale nie jemy podczas lekcji, okej?
Dobrze.
Jaki dzisiaj temat? Mikrób.
Zapowiadam kartkówkę za tydzień. <clears throat> Z lektury, jaką mamy. Przepraszam, mam słabą pamięć, nawet nie wiem jaką.
Rysiu, mam wszystko w laptopie.
Spoko.
Podpowiem ci.
Fajnie. Mam to w dupie.
<laughs>
Dingle here. My mother, Darlene Dingle, passed.
Co to?
Rysiu, odcinek jest.
Ups, przepraszam.
<laughs>
Ktoś mi zadzwonił. Wyciszyłem telefon już.
Dobrze, zapiszmy. Lekcja.
O kurde!
Lekcja.
Nie pręcz się tak, bo kiedyś mi Tak.
Co to?
My brother, Jeffrey
<laughs> Co to było?
Telefon się <laughs> odzywa.
Temat nie wiem.
Rysiu, uciekamy?
Ej! To za...
My brother, Jonathan Cartwheel Fruit Loop.
No Rysiu, odcinek jest!
Dostajesz uwagę.
Ale co ja robię?
A Rysiu?
Dostajesz uwagę.
Ale co ja zrobiłem? O dowód.
Wracaj tu!
A, se wyszedł. Maciuś.
Chodź tu! Do dyrektora!
Darmowa pizza, pyszne.
Już mi tu!
Kurde, armata robi.
A!
Co ty... Nie będę cię brać do dyrektora.
Dostajesz uwagę za krzyk.
Kto to napisał?
<laughs> Ale Zaku napisał.
Słyszę to. Czy to ty klikasz?
Co ja? Nie, to nie jest wcale.
<laughs> Rysio!
My brother, o Jezus, mój telefon. My brother said.
To ja czytam książkę. No słucham.
Dzwonek! W końcu.
Dreń! Dobra.
Dobra, ja idę coś zjeść. A co, już do domu?
Rysiu.
No, już do domu, koniec lekcji.
Nie! Uciekli!
Pa, cyfer mnie odwozi do domu.
Ej, Rysiu, stój!
<laughs>
Stój!
No
<laughs>
Jeszcze jedna lekcja. No dobra.
Angielski!
A ja sobie odjechałem.
Zapraszam na angielski! Angielski.
Ja już jestem pod domem, jak coś.
Rysiu, ale ty nie uciekaj.
A
Ja nie uciekam, ja jestem grzeczny uczeń.
Mam nadzieję. Wiesz co? Wiecie co? Skoro jest angielski,
w której sali macie angielski? W tej samej?
tam gdzie jest English napisane.
My mom got him and beat him with.
No Rysiu!
No, czemu piszecie takie rzeczy?
To ja.
Dobra, ale w której sali jesteście? W tej samej?
Jesteśmy w sali, jak wchodzisz do szkoły, to skręcasz tutaj.
Nie.
O i dobrze idziesz. Na wprost.
Dzień dobry, ja przyszedłem do...
Motorem przyjechał.
Ja tam usiądę sobie.
Ej!
Ja sobie tam usiądę. Kurde. Gówna psiego.
Tego.
Wyłączaj to!
Dokładnie.
Wyłączaj to.
Siema koleżanki.
Ja sobie siedzę, nie wiem jak wy.
Czyli Zak to jednak dziewczyna. Okej, wiemy.
Ha, zdjęcie na Instagrama robię.
Dzisiaj idziemy na zakupy do Lumpeksu.
Nie!
Dzisiaj jestem na lekcjach, dzisiaj robię live'a na YouTube'a. Dzięki za oglądanie, idę na mój motor i wybombiam stąd. Bo to jest jeden wielki cyrk.
Więc dzisiaj idziemy na shopping.
Pała Maciek!
Dawaj, Rysiu, wsiadaj, jedziemy, podwiozę cię do domu.
Pała!
Nie.
Pała!
Kujon, kujon, 2137 kasa.
Wracaj tu!
No goń mnie, goń mnie, goń mnie.
Pała.
Nic się nie stało.
<laughs>
Poszł won!
Ej. <laughs>
Nic tu nie było, więc hello.
Wrzucę zdjęcia cyfra na pochuba.
Hello.
Dobry był pomysł z przejechaniem motorem do szkoły.
Wracaj tu!
Halo, koniec lekcji już?
No.
Nie, ale dziękuję, że chociaż ty, Rysiu, zostałeś.
No mówiłem, ja jestem wzorowym uczniem.
Dostajesz szóstkę dlatego, że nie jesteś takimi zbrodniarzami jak oni.
Aha, fajnie. To co, koniec lekcji, czy jeszcze zostaje?
Jeszcze chwilę, dobrze? Tylko...
Ok.
Tak, Goguś. Ta, za darmo szóstkę dostał. Nie fair.
Wypadł!
No, no bo ten, ja byłem ten. Ja przecież byłem uważny na lekcji. To co, no, zasługiwałem na szóstkę.
Dreń.
Na nic nie zasługiwałeś. Ta, jeszcze siódemkę dostań.
Ja ten odcinek nazwę Typowa Szkoła. Typowa szkoła.
No, dawaj.
T. Co ty? Dobra, ja zostaję w szkole. Ej, Rysiu, dawaj nocujemy w szkole. Tylko jedziemy po rzeczy do domu.
Nie.
Wsiadaj!
Właśnie wsiedliście do autobusu szkolnego dla inwalidów.
No bo jesteśmy inwalidami.
Bo macie cały czas odklejki. Oprócz Rysia. Rysiu to najgrzeczniejszy uczeń, jaki jest.
No dokładnie.
I Zak z nami będzie mieszkał.
Fajnie.
Proszę, Rysiu. Jutro mam dla ciebie niespodziankę w szkole.
Dziękuję. Do widzenia, miłego.
Jutro mam dla ciebie niespodziankę w szkole.
Chodź, Zak.
O, super.
A ja też dostanę?
Nie, bo byłeś niegrzeczny. Zabierać. Kolejny dzień. Muszę ich jechać zawieźć.
O masz, wstajemy.
Każdego po kolei.
Nawet 5 sekund nie spałem.
Poczekam. Poczekam do 7:30, niech się ubiorą. Na spokojnie. Spokojnie, ja na was poczekam. Macie jeszcze godzinę.
Chodź tak.
Wypa. Tym manem przyjechał. O, cześć Rysiu. Chociaż ty pojechałeś ze mną.
Cześć. Reszta pojechała
Manem!
autobusem dla inwalidów.
Manem, który jest taki wolny, że za nami nie nadąża.
No ale ten chociaż jest jakoś ozdobiony, a tamten to co? Złom.
Bo jest złom. Chodź.
Ten chociaż ma jakiś znaki, że jest dla inwalidów cyfer, transman, szkolny, a tamten nawet marki nie ma.
Można jeszcze sobie posiedzieć do 8:00.
O, dobra, to ja się napiję, bo nie jadłem jeszcze nic. A jeszcze pójdę mikro podłożyć rzeczy do...
A Rysiu, jak jeszcze nikogo nie ma, to chodź do pana dyrektora.
Dobra, ja pójdę, jak będziemy wracali, to odłożę rzeczy do szafki, bo zapomniałem.
Ej, dobra, to ja chcę być dyrektorem.
Chodź, dyrektora jeszcze nie ma, chodź.
No ja jestem!
Chodź. Rysiu! O. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dobry, witam.
Widzi pan tego mądrego ucznia?
Co tam? No, widzę.
Trzeba go udarować, bo jest naprawdę bardzo grzeczny.
Ten za czy ten?
No i jak kupujemy mu jakiś prezent?
Ej, czekaj. Ja jestem fagatem. O, czekaj, bo ktoś do mnie dzwoni. O. <laughs>
Trzeba mu jakiś prezent.
No, załatwię później sprawy. No, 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 co tam?
Trzeba mu kupić jakiś prezent, bo jest
Ej, mikro, bo już jest 8, musimy na lekcję iść.
A, dobra, idziemy, panie dyrektorze.
Dobra, niech oni idą, a ty zostajesz.
Kup mu coś, kup mu coś.
Zostajesz!
No jak ja zostaję? Ja muszę na lekcję iść, proszę pana.
Dobrze, chodź, chodź.
Stój, ty zostajesz, ty zostajesz.
Nie dostaniesz nic.
Masz darmowy kupon na zakupy. Chodź tu, gdzie ty jesteś?
Nie no, chodźcie już na lekcję.
No ja?
Trzymaj, a ty dostajesz, już ci daję kupon do Biedronki na zakupy.
Ale Rysiu, powiedz mu prawdę.
Trzymaj.
Rysiu, powiedz mu prawdę, że my Lidla wolimy.
No, kupon. O, masz kupon.
Rysiu, szkoda, że mu nie powiedziałeś prawdy,
O, dzięki.
Masz kupon i darmowe jedzenie i najlepsze
że my Lidla wolimy.
Dobra, dobra.
w śniadaniówce. To pa.
Okej, spoko, spoko, spoko.
Moja szafka. Oj.
A proszę pana, ja jeszcze pójdę odłożyć rzeczy do szafki.
Dobrze. Lekcja, temat. Zaraz napiszę.
Ej, ej, mały, mały, młody, młody.
Ja nie wiem, jaki jest temat.
Co?
Weź do mnie po lekcjach przyjdź.
Nie.
No przyjdź do mnie, ja ci coś dam.
Co tam się dzieje?
Nie.
Proszę pana.
Nic się nie dzieje.
Lekcja, temat.
Sorry, że przerywam lekcję. A wiesz co, bo ja do Rysia powiedziałem, żeby przyszedł do mnie po lekcji, a on mi odpyskował i powiedział, że nie.
Oj, po prostu chłopak nie chce. Chłopak po prostu nie chce.
Ale ja mu chcę dać prezent. Wiesz, mam lepsze coś.
Damy mu w szkole.
Ale ja mam lepszy prezent dla niego już.
To daj mu teraz.
To zaraz przyjdę, bo mam w gabinecie. Dzień dobry. Stop. Stop lekcja. Chciałem ogłosić, że ten uczeń dostaje prezent.
O, dziękuję bardzo.
Proszę ciebie. Bardzo. Te! Ja tobie prezent daję. O kurde.
Dyrektorze, nie...
Trzymaj.
O.
Trzymaj prezent.
Dyrektorze, nie patrz...
Mam. Dzięki.
Dyrektorze, nie patrz proszę na temat. Proszę czekać, dzwoni do mnie ktoś. Zaczynamy lekcję muzyki. Kto umie grać na pianinie?
Ja.
To zagraj. A ty co? Zagraj sobie na czymś.
No dobrze.
Rysiu.
No to ja sobie wezmę gitarę.
Dobra. A ja też, tylko taką fajną. Ej, wyłączcie, bo mogą być prawa autorskie.
Co mam wyłączyć?
Gitary, bo to może mieć prawa autorskie, wiecie? <clears throat>
A, dobra.
Koniec lekcji ze mną, możecie jechać.
Do domu?
Do domu?
Tak.
To się dzieje zepsutym MZA Warszawa?
Nie.
Dobra, to ja już odjeżdżam. Jedźcie cyferem. Czy też ze mną?
Chodź, Rysiu. Ej!
To.
Dlaczego na czacie pisze, że zagwali konia?
Nie, chyba jednak nie. Co?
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 Przejrzyj sobie, serio.
Wali.
Rysiu? Rysiu, nagrywamy odcinek, a ty takie rzeczy mówisz.
Pogadaj trochę z może też chcę ustalić, jakie to jedzie, te tobie rzeczy.
Ten. Informuję.
Wiesz?
Ej, stój, ja zdjęcia ci robię.
A.
No jakie zdjęcie? No ja nie toleruję zdjęć.
A.
Nie?
Otwórz mi drzwi, o. Ej, powtarzam Zarmix, jak wchodzi autobusy.
Coś się stanęło. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Dobra, w szkole, bo już jest 8, podjeżdżam pod dom Rysia. Rysiu, dalej, do szkoły, ja już podjechałem.
Dzisiaj w szkole, dzisiaj autobus nie przyjedzie. Przyjedzie Cyfertrans.
Jak to?
Chyba.
Ale ja teraz jestem kierowcą autobusu.
Ratunku. Muszę to jakoś ominąć.
Ej, guys, chyba, że będę kończył.
No to, ale przyjedź na chwilę
Czemu?
Bo spać idę.
do... Przyjedź
A no tak.
na chwilę do szkoły.
Ja?
To
Wszyscy.
No to ja jadę, to pa. To pa, Rysiu.
ja muszę kończyć już, na razie.
Na razie.
No to ty też już kończ.
No super.
To tak oto się zakończyła ta historia szkoły. No nie. Ciekawe, 21.